Szczoteczka soniczna Pearl od Medivonu. Co otrzymujemy? Doskonałą jakość, świetny produkt, design, prostotę oraz, no właśnie, co jest w środku już za moment zobaczycie. Przede wszystkim zacznijmy od tego, dlaczego szczoteczka soniczna, a nie szczoteczka zwykła albo elektryczna. O tym przekonałam się po raz pierwszy, kiedy założyłam aparat stały na zęby. Ten, kto go ma albo kiedykolwiek miał, wie doskonale, jakim ogromnym problemem jest utrzymanie aparatu i zębów w higienie. Dzięki temu, że mamy szczoteczkę soniczną, to nam bardzo pomaga, a dzięki temu, że mamy szczoteczkę soniczną doskonałej jakości, mamy gwarancję, że jesteśmy bezpieczni. Otwórzmy zatem pudełko, które od razu mogłabym zauważyć, że wygląda bardzo elegancko i mogłoby być świetnym pomysłem na prezent dla kogoś. Wygląda bardzo, bardzo elegancko. I uwaga, co otrzymujemy w środku? Zajrzyjmy do środka. Mamy futerał, mamy dwie końcówki już tutaj widoczne teraz, kabel do ładowania, jest coś jeszcze, ale o tym za chwileczkę. I mamy opakowanie. I takie opakowanie możemy zabrać ze sobą w podróż. To jest fantastyczna sprawa. Kiedy wcześniej wyjeżdżałam w jakiekolwiek delegacje, wakacje, e, ja, moje dzieciaki pakowałam te szczoteczki, tutaj jakiegoś woreczka, tutaj jakieś torebeczki zapinanej. Tutaj otrzymujemy piękny, elegancki pokrowiec, w którym wszystko będzie na swoim miejscu. I co bardzo ważne, uwaga, tutaj mamy dwie końcówki zapasowe w kolorze czarnym i dodatkowo mają takie higieniczne nakładki. Czyli albo używamy tej szczoteczki sami, albo używamy na przykład z partnerem, bo mamy dwie różne końcówki. Sam mechanizm, który nas w tym momencie interesuje, tak wygląda. Włączamy i uwaga, kilka możliwości trybów pracy. Mamy możliwość cleaning, czyszczenie, whitening, czyli wybielanie zębów oraz masaż. Do tego przejdziemy za chwilę. Włączamy, potwierdzając głównym przyciskiem i nasza szczoteczka zaczyna pracować. Ja nałożę końcówkę. Szczoteczka właściwie jest gotowa do pracy. Czarne końcówki mają zdecydowanie delikatniejsze włosie, ale wyprofilowane w tak odpowiedni sposób, żeby docierały we wszystkie zakamarki. Białe szczoteczki mają inaczej wyprofilowaną końcówkę Możemy je używać naprzemiennie. Delikatniejsza na przykład dla osób, które mają bardziej wrażliwe dziąsła, albo właśnie aparaty nazębne, szczególnie te szklane, takie jak na przykład ja noszę. Ale uwaga, szczoteczka soniczna jest też fantastycznym em, sposobem na czyszczenie e, nie tylko aparatów ortodontycznych, nie tylko zębów dorosłych, jak i dzieci, ale i również z protez, które używają starsze osoby. Oprócz tego, co otrzymujemy e, w tym zestawie, to uwaga, będzie niespodzianka, szczoteczka do twarzy. Czyli kupując ten zestaw otrzymujecie od razu szczoteczkę soniczną do twarzy. To bardzo ważne. Ja nie lubię w swojej łazience czy w swojej e, torbie podróżnej mieć miliona różnych akcesoriów. Tutaj otrzymujemy to w jednym zestawie. Tutaj mamy wypustkę taką bardzo gęstą do dokładnego, dogłębnego czyszczenia, a tutaj mamy wypustki e, takie bardziej rozrzucone do wykonywania masażu. I teraz właśnie włączamy szczoteczkę, wybieramy, ona się z nami wita, hi, mówi, e, ona się z nami wita, przełączamy funkcję na masaż, go i szczoteczka zaczyna, potwierdzamy, czyścić. Z jednej strony masuje, z drugiej czyści. Jak jej użyć? Nakładamy żel do twarzy, taki, który używamy codziennie i tą stroną myjemy twarz bardzo dokładnie, pozbywając się makijażu. Tą stroną nakładamy na przykład krem albo serum i wmasowujemy w całą twarz, łącznie z szyją, serum, krem e, czy maseczkę witaminową. Taki zestaw od Medivonu, drodzy Państwo, powiedziałabym, że jest to prezent, jest to gratis, ale to jest fantastyczny produkt składający się na ten świetny zestaw. Czyli, drodzy Państwo, podsumowując, otrzymujemy szczoteczkę soniczną Pearl, która perfekcyjnie usuwa płytkę nazębną, oczyszcza trudno dostępne miejsca jamy ustnej. Bezpieczna jest dla aparatów ortodontycznych. Posiada wyświetlacz L C D, oscylujące główki szczoteczki i uwaga, posiada do sześciu tysięcy wibracji na minutę. Klasyczna, zwykła szczoteczka to jest maksymalnie, jeżeli się przyłożymy, sześćset e, wibracji na minutę. Tutaj mamy aż sześć tysięcy wibracji. Trzy tryby pracy, pięć stopni natężenia częstotliwości pracy szczoteczki. Funkcja masażu dziąseł, funkcja do wrażliwych zębów, szczególnie dla osób, które mają dziąsła krwawiące lub chorują na parodontozę.
Dokładne wybielenie zębów. Ma również funkcję wybielania. Stację dokującą, czyli jest bezprzewodowa. I uwaga, bardzo pojemną baterię, bo pełna naładowana bateria starcza aż na sześćdziesiąt dni pracy, drodzy Państwo, na jednym ładowaniu. Mamy również komplet dodatkowo trzech zapasowych końcówek w zestawie. Szczoteczka jest wodoodporna. Szczoteczka również posiada mm, szczoteczkę do czyszczenia twarzy i do masażu twarzy. Dodatkowo otrzymujecie podróżne etui i oczywiście bardzo oryginalny design. Zabieramy szczoteczkę, pakujemy dwie dodatkowe końcówki i zabieramy ją w podróż. Wszystko na swoim miejscu. Drodzy Państwo, to jest szczoteczka od Medivonu Pearl. Ja ją sprawdziłam na swoim aparacie. Zatrzymuję ją u siebie, będę ją używała codziennie do czyszczenia, wybielania, dbania o swoje zęby, ale i również o dbania o swoją twarz. Serdecznie polecam.